Cześć, witam Was, drodzy gracze, niezmiernie serdecznie w trzecim już odcinku z serii Zagrajmy sobie w grę Ghost of the Tsushima, oczywiście w wersji na P S cztery, produkcję, która rzuca nas tutaj w świat, e, z czasów samurajów. Gra bardzo pięknie się prezentuje, jestem naprawdę pod ogromnym jej wrażeniem. Grę produkcję studia Sucker Punch, od, e, odpowiedzialnego między innymi za, e, s-, słynne, bardzo dobrze znane gry wcześniejsze, mm, z zakresu tej Infamous, Infamous dwa i Infamous Second Son. Y, tutaj zaczynamy od razu od, od upadku <laughs> przy okazji, ale przede wszystkim zaczynamy od momentu, w którym zakończyliśmy sobie poprzedni odcinek, czyli uwolniliśmy Takę wraz z Yuną i będziemy tutaj uciekać prawdopodobnie z tego obozu. <clears throat> Już oni są pod obozem. Tutaj w tym obozie skrytobójczo wybiliśmy wszystkich wartujących żołnierzy. Jeszcze przy okazji możemy sobie poszukać, czy tu-, tutaj czegoś nie ma w namiotach. O, jest. Przy okazji możemy troszeczkę uskutecznić eksploracji. Na dobry początek odcinka pozbieramy <clears throat> co nasze. Wszystkie łupy. Ok, mamy możliwość cichego wejścia. Żelazo, które nam tutaj da możliwość ulepszania broni. <clears throat> Doskonale. Zdaje się, że tutaj możemy się przecisnąć. Oczywiście, że tak.
Let's get to the river. We'll be safe there.
No i proszę bardzo.
Are you with the Straw Hat Ronin?
Kontynuujemy naszą przygodę. W drugim odcinku rozpoczęliśmy tak naprawdę przygodę na dobre, pierwszy rozdział.
I was. Cut ties with them after they started laying low on the Russians. Lord Shimura's been captured, and I could use some extra swords to free him.
W pierwszym odcinku mieliśmy do czynienia tak naprawdę z samouczkiem, który bardzo klimatycznie i bardzo fajnie był zaproponowany.
Are you looking for work? No. But the other Straw Hats may be. Last I heard, they were hunting Mongols in Tsutsu Prefecture, by the coast near the Kishi grasslands.
Zebraliśmy też bambus i kwiat. Doskonale.
This way. We're looking for my brother, a blacksmith named Taka.
Don't know him, but a lot of prisoners move through here.
Kolejny krzaczek bambusowy. Podchodzimy tutaj, proszę bardzo, jaki most pięknie zbudowany na rzece.
You said they were moving the slaves. Where?
They mentioned Azamo Bay. And there was a blacksmith in the last group. Young man with a beard. From Yarikawa, maybe.
You'd better be right.
I hope you find your blacksmith.
Taka's alive in Azamo Bay.
The town is surrounded by walls. Rushing in without a plan will only put him in more danger.
I have a friend who might be able to get us inside.
Find him. The sooner we rescue Taka, the sooner we save my uncle.
Jin. Taka will forge whatever tool you need as soon as he's free. But after that, we're leaving the island.
You've seen what the Mongols are doing here. Lord Shimura can stop them. Stay. Help us fight for our home.
Home is wherever Taka and I go. My friend lives in Azamo Prefecture, on the border with Tsutsu.
I'll find you there.
I know this wasn't easy, going against your code.
I did what I had to.
Thank you.
Lord Shimura, you deserve better than this. Convince your people to stop resisting, and you can walk free.
Stop wasting my time. Kill me.
Mm, you think you've lost everything, but your nephew is still alive.
Jin.
My men control the roads. They build war camps near your towns. They see everything, and they will find him.
Lord Sakai will fight until his last breath. As will I.
You love him, just as you love your people. You're a father to them. Will you abandon your children?
I won't make them your slaves.
Proszę bardzo, nowe osiągnięcie trofeum bez odwrotu. Zdobyliśmy punkt techniki, nawet dwa. Mamy tutaj znak zapytania nieopodal. Nieodkryta lokacja. Także od razu sobie sprawdzimy, bo zdaje się, że to tutaj jest przy drzewie. Lisia nora. Liska też tutaj mamy. I co nam tutaj lisio powie dobrego? Co nam tutaj pokaże? <clears throat> Jeszcze sprawdzimy sobie tą nieodkrytą lokację drugą na wstępie. Mieliśmy też automatyczny zapis, także bez problemu. W razie czego będziemy mogli kontynuować. W dobrą stronę zmierzamy. Tutaj bardzo takie to poruszanie się jest intuicyjne, bo tak naprawdę jedyną podpowiedzią jest ten wiatr. Żadnej minimapki nie mamy do podglądu tak na bieżąco.
Zbierzmy bambus. Obóz uchodźców, proszę bardzo. Okej, tutaj mamy znacznik wśród drzew bambusowych.
My lord?
Obóz uchodźców to są nasi sprzymierzeńcy.
Trade is difficult in these times, my lord.
Mamy kupca, proszę bardzo. Możemy sobie tutaj sprawdzić.
Lord Sakai, you survived the invasion?
So far, have we met before?
Uh, no, my lord. But I watched you ride into battle. Please accept this gift. If you wear it, they say a spirit will lead you to whatever you're looking for.
Sounds like something you could use yourself.
Not with Mongols prowling the countryside. But if it leads you to any flowers, bring them to me, or other traders. We can use them to fashion dyes.
I'll remember that. Thank you.
Okej, mieliśmy wprowadzenie tutaj do wędrownego kupca.
If you can bring more, it's yours.
Okej, kupujemy za kwiaty. Walutą tutaj są kwiaty. Popatrzmy sobie, co mamy ciekawego. Dekoracje miecza. Okej, wiatr również może być podpowiedzią tutaj do
You have my thanks.
poszukiwań.
Always happy to help, my lord.
I work metals, woods.
Traper.
If you have hides to spare, I can offer you something in return.
Okej, mamy tutaj pana, który skóry ze zwierząt nam może wymieniać i
I make an offering.
May Kami protect your path, my lord.
oprawiać.
My mother believed Inari is my guardian. She saw a fox chasing fireflies outside our home the day I was born.
She knew that foxes are Inari's messengers in our world. When you see one, always follow where it leads.
I will. Thank you.
The Mongols seem to destroy everything they can.
Another samurai? Alive? I thought Lord Jinroku was the only one.
I don't know the name.
He is in Kashine, my lord. I am sure he would be happy to see you.
I'm curious to meet him.
What do you think these invaders want from us? I know. And you know what they want. I don't know them. They eat us. I haven't seen them.
I tutaj na wprost mamy y, Hiyoshi znacznik, proszę bardzo. Kurczę, znów ucierpieliśmy, niedobrze. Aż do tego stopnia jest tutaj problem z przeskakiwaniem jakichś wyższych barier. No ale z drugiej strony realistycznie. Także nie będziemy już nigdy konikowi dokuczać takimi skokami wysokimi.
Quickly, Nobu! Can't give up yet, boy.
W końcu mamy jakieś tutaj elementy parkurowe, wspinaczkowe.
Hiyoshi Springs. Perhaps someone at the inn can direct me to Sensei Nishikawa.
I w ten oryginalny sposób docieramy do Hiyoshi. Proszę bardzo. I możemy jednocześnie pływać i nurkować. Zdaje się dokładnie. Do Senseja
My lord, would that be the blade of Clan Sakai?
mamy pięćdziesiąt metrów.
You know your swords.
That is one worth knowing. I've heard tales of its sharp edge and beauty, but I never dreamed I'd see it in person.
It has been some time since I trained on a bamboo stand.
I would be honored to see your blade in action.
O, o, a cóż tu mo- możemy zrobić? Udało się. Udało się? O kurczę, coraz trudniej. Udało się do sześciu dojść.
Jest. Dosyć trudne, trzeba to przyznać.
The Sakai steel is a truly fine blade, wielded by an even finer swordsman.
Okej, to zwiększyło nam hart ducha.
But training with bamboo will only make you stronger.
I'll need strength for what lies ahead.
There are bamboo stands throughout the island. They will help sharpen your skills on the journey. Farewell, my lord.
Biorąc pod uwagę faktyczne takie realne podejście do tematu, bambus raz, że oczywiście tutaj jest rośliną, która rejony azjatyckie faktycznie dosyć mocno porasta i jest tam bardzo popularnym materiałem, materiałem, to przede wszystkim bambus bardzo szybko rośnie. Około pół metra dziennie nawet potrafi urosnąć, więc tak naprawdę był nawet pod kątem szkoleniowym najlepszym materiałem, bo tak naprawdę wystarczyło chwilę poczekać, jakiś czas i nowo mm, urosły bambus stanowił bardzo właśnie doskonały materiał szkoleniowy, który szybko y, odrastał i szybko rósł i mógł właśnie służyć za, za taki materiał właśnie do takich przedmiotów treningowych, właśnie takie stojaki, które były przecinane, a że właśnie jest równie dobrze takim ekologicznym składnikiem, materiałem, surowcem znaczy się, no to tutaj jak najbardziej też <clears throat> było to w duchu samurajskim. Dodatkowa taka rozkmina z mojej strony. <clears throat> Mamy chyba kwiat tutaj. Doskonale.
A samurai? Right?
I'm looking for Sensei Ishikawa.
I thought he fled at Komoda.
He didn't. Where is his dojo?
To the forest. I can show you the way, my lord. Did the sensei not fight at Komoda?
No.
He came to town for supplies the day before the invasion. Hardly spoke a word, but he'd always been a private man.
Mamy Iza karczmarzem.
My lord, are the stories of Sensei Ishikawa true?
What stories?
They say he sank a pirate ship with a single arrow.
Huh. Not the ship, but he shot a pirate captain from the shore. Routed the whole fleet.
I'd hate to cross an archer like that.
Do you deserve death?
Kolejny kwiat, proszę bardzo.
Hope not, my lord.
You're safe from Ishikawa.
Coraz więcej ich mamy. Będzie można coś kupić w zamian. <clears throat> Także doskonale. <clears throat>
The sensei's dojo is up there on the cliff.
Thank you. I'll take it from here.
One more question, my lord. May I ask why the sensei left his post as archery master to Clan Nagao?
No one knows.
Strange, giving up service to a great lord for this.
Okej. Mamy gniazdo jakichś owadów też przy okazji. Ależ ta gra bajecznie się prezentuje i klimatycznie jednocześnie. Tak dobrane są naprawdę tutaj widoki i ułożenie terenu, że po prostu no coś niesamowitego. Bardzo się cieszę, że udało nam się, moi drodzy, mi udało się dla was do tej gry usiąść. Ciekawe, czy bambusy możemy ścinać. No, aż tak dobrze to nie ma. Dobrze, wejdźmy sobie tutaj od odpowiedniej strony na to wzgórze, żeby dostać się do dojo.
Sensei Ishikawa's dojo.
Mamy tutaj, proszę bardzo, stanowiska do treningu łucznictwa.
There was a struggle here. Better look around.
Rozsypane strzały, krew.
Someone was wounded. Remove the arrow. Bloody footprints. The victim or the attacker? Dried blood. The fight wasn't recent. Maybe the sensei is in his house.
Jak się okazuje i wszystko na to wskazuje, że dojo zostało napadnięte. Tutaj jakiś atak miał miejsce.
A humble home for a samurai.
Niedobrze. Przy okazji nas, naszym zwyczajem sięgniemy po znajdźki i sprawdzamy, badamy sytuację.
Don't move.
Sensei Ishikawa.
Sensei Ishikawa.
Lord Sakai's boy.
You survived Komoda.
We could have used your bow.
I was on my way when bandits attacked me.
Expecting them to return?
The samurai is never caught by surprise. <sighs> I'm sorry about Lord Shimura. He was a good man.
He's alive. Taken captive by the Mongols.
Then there's hope.
That's why I've come. Help me save him.
I can't. My student is missing. A skilled archer.
I will help you look. Then you can both help me free Lord Shimura.
Try and keep up, Sakai. Who else made it out of Komoda?
No one knows.
Are there any others who can fight back?
Besides us? I don't know yet.
You'd better find out quickly. We can't free your uncle by ourselves.
I can help track your student.
I need no help tracking Tomoe.
Tomoe. A woman. From what clan?
No clan. A peasant. But she can outshoot any samurai I know. Even you, Sakai.
Moi drodzy, zróbmy trochę tak niestandardowo, nietypowo. Zakończmy sobie odcinek w tym miejscu, po to, żeby już na spokojnie w następnym odcinku podróż z Senseiem Ishikawą sobie kontynuować. Będzie to tematem następnego naszego odcinka. A na ten moment dziękuję Wam pięknie i serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam oczywiście mega frajdy z grania. Hej, cześć, pa!